Witam Cię bardzo serdecznie, ja się nazywam Marzena Kopta i uczę ludzi, jak ze sobą rozmawiać w taki sposób, aby powiedzieć sobie wszystko, nie raniąc się przy tym słowami. Zapraszam Cię do mojej nowej serii filmów wideo o praktycznej komunikacji z hashtagiem jak to powiedzieć. Bardzo często pytacie mnie, pytają mnie ludzie na, na warsztatach, jak coś powiedzieć, żeby dać im dokładne zdanie, którym, mo- którym mogą się posłużyć. No i pomyślałam sobie, że będę w nowej serii poruszać takie tematy, które są ważne dla moich odbiorców i dawać im bardzo konkretne zdania, którymi mogą się posługiwać i mogą sprawdzać, jak te zdania dla nich działają. Czyli będę chciała dawać przykłady, jak nie mówić i jak mówić. Jeżeli oglądasz moje filmy, jeżeli zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś mój kanał, jeżeli jeszcze nie, to bardzo Cię do tego zachęcam. Więc jeżeli oglądasz moje filmy, to wiesz, że pracuję w oparciu o radykalną szczerość i bardzo mocno inspiruję się komunikacją bez przemocy. I też właśnie te zdania, które będę Ci podawała, będą oparte na tych dwóch metodach, stylach komunikacji. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym jest radykalna szczerość, to zachęcam Cię do obejrzenia filmu, znajdziesz go tutaj, no żeby się dowiedzieć, z czym to tak naprawdę się je. Okej, jak to powiedzieć? Pierwszy temat pierwszego filmu, czyli najbardziej popularny temat, z którym się spotykam, który jest od zawsze i chyba zawsze będzie temat sprzątania, ponieważ uczę różne grupy zawodowe, uczę różnych ludzi, w tym również rodziców, więc oni mają ten sam problem. Jak zaprosić dziecko do pomocy w sprzątaniu, jak rozmawiać z dzieckiem, żeby wyrobić nawyk sprzątania, jak powiedzieć mu, żeby posprzątało swój pokój albo pomogło w sprzątaniu całego mieszkania. Sprzątanie to jest temat gigant, on zawsze wypływa, więc dzisiaj o tym, jak to powiedzieć. Ok, no więc mamy cztery możliwości. Pierwszą możliwością jest raniąca agresja, czyli możesz sprawę załatwić krzykiem e, i wpaść do pokoju i powiedzieć: natychmiast mi tutaj posprzątaj. E, albo e, możesz e, powiedzieć e, coś takiego: na ciebie w ogóle nie można liczyć, nigdy tutaj nie sprzątasz, w tej chwili się zabieraj do sprzątania. No i my, kobiety, operujemy tym komunikatem albo do swoich dzieci, albo do swoich partnerów, mężów. Idziemy w krzyk, idziemy w agresję, idziemy w oskarżenie, idziemy w pouczenie. Już masz na tyle lat, że powinnaś wiedzieć, że trzeba ogarniać swój pokój i wrzucać skarpety do pralki, a ty już jesteś stary, dorosły chłop i też powinieneś wiedzieć, że ja tu potrzebuję pomocy.
I wszyscy mamy tutaj sprzątać. Więc możesz pójść w rady, w taką raniącą agresję, w krzyk, przemoc, w mówienie ty powinieneś, ty musisz. Okej. Jeżeli to nie działa, no to możesz się przerzucić na manipulatywną nieszczerość, czyli generalnie rzecz mówiąc, no na manipulację i powiedzieć tak, jeżeli nie posprzątasz swojego pokoju, to ja natychmiast wyrzucam te zabawki. I nawet nie masz pojęcia, jak często rodzice na moich warsztatach przytaczają tego typu zdania, że tak właśnie mówią do swoich dzieci. E, żony potrafią powiedzieć coś takiego, e, jeżeli mi w tym nie pomożesz, to dzisiaj śpisz na kanapie. <laughs> No, okej, może ty, ty tak nie mówisz, ale słyszę czasami tego typu e, komunikaty. Więc możemy zacząć manipulować. Jeżeli nie posprzątasz, to nie dostaniesz lizaka, loda. E, jeżeli mi nie pomożesz, to nie odezwę się do ciebie przez tydzień. Czyli generalnie manipulacja, jeżeli czegoś nie zrobisz, to nie dostaniesz tego i tego, bądź wydarzy się to i to i to. No jest to połączone z agresją, bo zaczynamy grozić komuś, że spotka go jakaś przykrość. No dobrze, ale teraz możemy, jeżeli to nie działa, albo jeżeli już jesteśmy bardzo zmęczone ustawicznym proszeniem, które nie przynosi rezultatów, no to możemy um, pójść w rujnującą empatię, um, albo jeszcze kiedy mamy zbyt dobre serca, a za mało granic i za mało dbamy o siebie, również możemy się posługiwać rujnującą empatią, czyli ja sama to zrobię. No i tutaj przychodzą różnego rodzaju usprawiedliwienia, czyli oj, taki jesteś zmęczony mężu, to ty sobie usiądź i posiedź, albo ojej, moje dzieci mają tyle lekcji, więc już lepiej niech tam siedzą i je robią, a ja tutaj posprzątam całe mieszkanie, albo jeszcze ogarnę ich pokój. No, z takiej dobroci serca, albo wchodzimy do pokoju naszych dzieci, widzimy ten stos ogryzków, papierów, taśm klejących, plasteliny i czego tam jeszcze i z takiej dobroci serca, która finalnie będzie rujnować nas i nasze relacje z naszymi dziećmi, no zaczynamy to robić same. I jeszcze bardzo często do tego przychodzi taka myśl, że albo oni są tacy biedni, albo ja jestem taka świetna w sprzątaniu i nikt nie zrobi tego lepiej niż ja. W związku z tym my same po prostu zaczynamy to robić. Wiem, co mówię, bo ja jestem z tych, które właśnie wpadały właśnie w taką rujnującą empatię. Chciałam być taka dobra, chciałam być taką dobrą matką, więc bardzo dużo rzeczy robiłam za innych. Więc Jeżeli to Cię spotyka, no to pomyśl, czy to służy Waszej relacji, ponieważ po pierwsze uczysz ludzi, że to Ty wszystko za nich zrobisz, więc oni patrzą na to i myślą, no to co będziemy się wychylać. Jeżeli dajesz taki komunikat, że to Ty zrobisz to najlepiej, no to w ogóle umarł w butach, bo nie dajesz szansy nauczyć się ludziom dobrze ogarniać przestrzeń. No i oni sobie myślą, no jeżeli ona czuje się dobrze, bo zrobi to najlepiej, no to co będziemy jakby się wcinać, tak? I dyskutować z tym. No i za chwileczkę będziesz sfrustrowana, będziesz czuła złość, będziesz się czuła niedoceniana, bo pewnego razu będziesz zmęczona i będziesz chciała i będziesz oczekiwała, że ludzie Ci pomogą, a oni powiedzą, ale hello, do tej pory nie chciałaś pomocy, tak? Tacy byliśmy biedni, tacy byliśmy zmęczeni, tacy byliśmy zajęci lekcjami, więc o co Ci teraz chodzi? Skąd Ty spadłaś? No więc zastanów się, czy przypadkiem nie idziesz w taką rujnującą empatię. Oczywiście ja rozumiem Twoje intencje, jednocześnie popatrz na skutek. Lub możemy to załatwić radykalną szczerością i mam dla Ciebie tutaj trzy przykłady, które mam nadzieję, że wykorzystasz. Jeżeli je wykorzystasz, daj mi znać w komentarzu, jak one zadziałały. Uwaga, to są zdania długie, więc jeżeli chcesz, możesz sobie zatrzymać ten film i napisać te zdania. Może taki tekst. Słuchajcie, zależy mi na porządku i to jest ważne dla mnie. Proszę, abyście teraz pomogli mi ogarnąć dom. Co wy na to, żebym ja zajęła się kuchnią, wy dzieci posprzątacie swoje pokoje, a ty mąż już zaczniesz wycierać kurze. Potem wspólnie odkurzymy i zmyjemy podłogi, a na sam koniec dzieci wynoszą śmieci. Co wy na to? Aha, popatrz, to jest propozycja z Twoją otwartością, również na ich sugestie i mówisz bardzo konkretnie, czego od nich oczekujesz. Ehm, dajmy sobie na to czterdzieści pięć minut na przykład. Ja bym jeszcze tak y, dodała, a potem, nie wiem, zajmiemy się czymś fajnym i przyjemnym. Na przykład. Ehm, dalej, inny przykład. Kiedy jesteś sfrustrowana i czujesz złość, tak? To możesz powiedzieć coś takiego. Wiecie co? Mm, kiedy widzę te papiery na biurku, te książki, które się walają na podłodze, kiedy widzę Twoje gacie wiszące na krześle, kiedy widzę te gary nie wrzucone do zmywarki, kiedy widzę ten syf na wannie, to po prostu czuję wściekłość, czuję złość, bo mam taką potrzebę porządku, bo bardzo chcę mieszkać w czystym mieszkaniu. Bardzo mi zależy, żebyśmy wspólnie utrzymywali czystość. Zależy mi na Waszej współpracy. Zależy mi na pewnej mm, wspólnej odpowiedzialności za nasz dom, za to miejsce, w którym mieszkamy. Co Wy na to, gdybyśmy teraz sobie dali czterdzieści pięć minut i ogarnęli cały dom, czyli Ty, Stasiek, e, e, robisz to, ja robię to, e, dzieci Marysia i Basia robicie to, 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 to i zróbmy to szybko, będzie nam za chwilę miło i przyjemnie i będziemy mieć to z głowy. Da się? Da się. Ja bym tak powiedziała. Em, albo jeśli czujesz zmęczenie, również możesz o tym powiedzieć. Słuchajcie, czuję zmęczenie, bo mam takie poczucie, że tylko ja w tym domu sprzątam. Zależy mi, abyśmy razem em, jakoś współdzielili obowiązki. Zależy mi na naszej wspólnej odpowiedzialności. Hej, co wy na to, gdybyśmy dali sobie tyle i tyle czasu i każde z nas zrobiło to i to i to i za chwilę w domu będzie czysto. Popatrz, bez krzyku, bez manipulacji, bez brania na siebie nadmiernej odpowiedzialności załatwiasz sprawę. Da się? Da się. Można? Ja uważam, że można. A Ty sprawdź, jak to zadziała dla Ciebie. Zatem, jeżeli wypróbujesz, proszę, daj mi znać w komentarzu, co się wydarzyło, jak to zadziałało. Może pojawią się kolejne rzeczy, na które warto będzie odpowiedzieć, więc będę mogła ja nagrać kolejny film, żeby Ci odpowiedzieć, jak pociągnąć taką rozmowę dalej, jeżeli na przykład oni powiedzą, a nie teraz, a nie chce mi się, a to nieważne, a matka wydziwiasz. Więc jeżeli dasz mi taką informację zwrotną, to ja będę mogła nagrać kolejny film i znowu Ci coś podpowiedzieć. Zapraszam Cię, zachęcam Cię do komentowania. Jak podobała Ci się taka, taki film? Co sądzisz o takiej nowej mojej serii? Również bardzo chętnie usłyszę Twoje zdanie na ten temat. Na ten moment to tyle. Ściskam serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.